No. E, kupiliśmy sobie piwko. Będziemy siedzieć dwie godziny, aż przestanie padać deszcz w tej pierdolonej hali, nie? Masakra. Jak taki menel usiądę, wstaję sobie butelkę pomiędzy nogi i będę siedział, kurwa, i menelował. <laughs> No. I tak wygląda, kurwa, Zagrzeb, ty. <laughs> Większość czasu na jakimś dworcu, kurwa, zamiast zwiedzać miasto, to ja se, kurwa, gdzieś biegam, kurwa, po jakichś przejściach podziemnych i szukam, kurwa, miejsca, gdzie jest internet. Albo to, kurwa, wysłać. Masakra, co tu się dzieje. No ale pada, patrzcie, jak napierdala, nie? Patrzcie, jak napierdala, nie? Ale napierdala, jest taka ulewa, że chuj. Ja nie wychodzę nawet na dziesięć sekund, powiem tak. To jest, kurwa, za wiele dla mnie, to jest za wiele dla mnie. Masakra, ludzie, nie? Patrzcie, jak napierdala. Normalnie, kurwa. Nie, nie dla mnie te bajki. Dziękuję. Fajnie, ale to nie dla mnie, nie. Tu mam taką miejscóweczkę. Sobie można usiąść, posiedzieć suchym. <laughs> Piwa się napić, szluga zajarać, to jest najważniejsze w tym wszystkim. No i, i rozkoszować się. Opa. To jest, kurwa, konkret, nie? A ja myślałem, że kurwa będzie fajnie, ale przynajmniej nie jest chłodno. Tyle dobrego. Poza tym co? Wszystko w porządku, piwko jest. Teraz za szlugiem. Zwiedzanie miasta później, nie? Do później, nara.